Jerzy Nałęcz. Trójkąt Bafometa. Dziennik Łódzki, numer siedemdziesiąty szósty z drugiego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. W spokoju i znojnej pracy mijały dla Stasi miesiące. Pewnego jesiennego wieczoru w mrocznej ulicy podeszło do niej jakichś dwóch pijanych mężczyzn. Poczęła uciekać. Dogonili ją. Szorstka dłoń spadła na jej usta i stłumiła wołanie o pomoc. To już koniec, pomyślała. Najniespodziewaniej nadeszła pomoc. Stasia ujrzała wznoszącą się pięść, usłyszała odgłos uderzenia, potem krzyk i przekleństwo. Przymknęła oczy i poczuła, że upada. Powstrzymało ją silne ramię. Chyba nic panience złego nie zrobili. Rozchyliła powieki. Wysoki, szczupły, czapka nasunięta zawadiacko na ucho, uśmiechał się dobrotliwie. Powiedział, że na imię mu Franek i pracuje w fabryce. Do mieszkania odprowadził, posiedział chwilę i poszedł. Spotkali się raz, drugi, trzeci, a wreszcie widywali się codziennie. Mówił, że się z nią ożeni. Wierzyła mu, bo dlaczego nie miałaby mu ufać? Podobał jej się bardzo. Czy go jednak kochała? Na to pytanie nie umiałaby sama odpowiedzieć. Były chwile, gdy zdawało się jej, że go kocha, czasami jednak odczuwała przed nim lęk i wolałaby go nie znać. Aż wreszcie stało się. Franek posiadł ją. Nie oddała się z miłości, raczej ją wziął siłą. Zrozumiała wówczas, że go nigdy nie kochała i nie kocha. Prysnęło marzenie o szczęściu. Postanowiła jednak być dla niego uległą i dobrą żoną i poczęła domagać się, aby Franek przyspieszył termin ślubu. Franek początkowo wynajdywał różne powody, które nie pozwalały mu na tak szybkie, jak chciała ona, zawarcie małżeństwa, a gdy dziewczyna nie ustępowała, wręcz jej oświadczył, że się z nią nie ożeni. Chcesz wiedzieć prawdę, to ci powiem, mówił z groźnym błyskiem w oczach. Nie nazywam się Franciszek Szklarski, lecz po prostu Franek Skopień. W fabryce nigdy nie pracowałem i pracować nie myślę. Jestem złodziej i kwita.
Jak grom z jasnego nieba spadło na nią to wyznanie. Uchwyciła go się kurczowo za ramię i pobladłymi ustami szeptała: Franuś, mój jedyny, powiedz, że to nieprawda, żartowałeś ze mnie. Jak chcesz, ja poczekam ze ślubem. Przecież jesteś uczciwy człowiek, a nie złodziej. Głupiaś! Odtrącił ją brutalnie od siebie, trzasnął drzwiami i wyszedł. Całą noc nie spała. Płakała jeno nad swem zmarnowanym życiem. Na drugi dzień przyszedł pijany. Nigdy go w takim stanie nie widziała. Staśka! Zawołał od progu. Nie becz i nie zrób jakiegoś głupstwa. Źle ci ze mną nie będzie. Do fabryki już więcej nie pójdziesz. Rzucił na stół garść pieniędzy. Masz na życie i kiecki, a pamiętaj, że ja tu panem jestem. Potrząsnął wielką pięścią. Nie próbuj nawet najmniejszego oporu. Cóż miała robić? Musiała się ze swoją dolą pogodzić. Początkowo w swej naiwności dziewczęcej sądziła, że nawróci Franka ze złej drogi i tak się tą misją przejęła, iż przy każdej nadarzającej się sposobności namawiała go, aby wziął się do uczciwej pracy. Franek zbywał ją pogardliwymi uwagami. Pewnego razu jednak skatował ją okrutnie i z wielką złością zawołał: jak mi jeszcze raz zaczniesz pleść takie brednie, to cię na róg wyślę. Staśka wiedziała, że Franek groźbę swą spełni. To też swój plan poniechała i wiodła żywot niewolnicy u boku groźnego Rzezimieszka. Był dla niej zupełnie obojętny. Nawet nienawiści do niego nie odczuwała. Zbrodnia na szosie podmiejskiej. Otwarcie testamentu tragicznie zmarłego Karola Wolnera poruszyło cały świat przemysłowy Łodzi. Spodziewano się ogólnie, że Wolner zapisze swój majątek rodzinie. Tymczasem stało się zgoła inaczej. Spadkobiercą Karola Wolnera zostało Stowarzyszenie Kulturalne pod nazwą Intelekt, mające za zadanie nawiązywanie jak najściślejszych stosunków pomiędzy Polską a Francją na polu naukowym. Osoby bliżej wtajemniczone w działalność stowarzyszenia twierdziły, że członkowie Intelektu zajmują się jedynie naukami okultystycznymi, urządzając od czasu do czasu seanse spirytystyczne połączone z materializacją duchów. Ilu członków liczyło stowarzyszenie, trudno było ustalić. Za pewnik jednakże można było przyjąć, że liczba nie była znikomą. Urzędowym prezesem był Alojzy Grabiec, siedemdziesięcioletni emeryt, który nieomal całe życie spędził jako inżynier górnik w północnym Tybecie. Wolner od trzech miesięcy był członkiem Intelektu i brał żywy udział w jego okultystycznych pracach. Zostać przyjętym do stowarzyszenia nie było łatwo i z reguły ludzi mniej zamożnych lub też nie będących na wpływowych stanowiskach nie przyjmowano.
Testament Karola Wolnera zrobiony był na trzy tygodnie przed jego śmiercią. Oprócz kilku niewielkich legatów dla rodziny, testament opiewał, że Michał Olszański, dotychczasowy dyrektor naczelny zakładów przemysłowych pod firmą Karol Wolner, pozostaje nadal na swem stanowisku. W razie zwolnienia dyrektora Olszańskiego z zajmowanego stanowiska Stowarzyszenie Intelekt obowiązane jest wypłacić mu sumę pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Dyrektor Olszański, powiadomiony o brzmieniu testamentu Wolnera, nie okazał najmniejszego zdziwienia. Przeciwnie, oświadczył, że z treścią testamentu zaznajomił go sam Wolner na dwa dni przed tragiczną wycieczką do Zakopanego. Stanowisko dyrektora Olszańskiego w całej tej sprawie wydało się mocno podejrzane doktorowi Barwiczkowi, który ze swemi mniemaniami nie omieszkał się podzielić z Wirgą. Słuchaj, Leszku, mówił, jeżeli my we dwóch zgadzamy się co do tego, że śmierć Wolnera nie była dziełem przypadku, to czy nie przypuszczasz, że Olszański maczał w tem palce? Robisz się, Tomaszu, bardzo spostrzegawczy, odparł Wirga. Rzeczywiście rola Olszańskiego w całej tej aferze nie jest zbyt jasna. Umilkł i po krótkim namyśle ciągnął dalej. Otrzymałem dzisiaj od niego ciekawy list. Zaraz ci go przeczytam. Wyjął z kieszeni arkusz papieru. Szanowny panie redaktorze, czytał. Wiem, że szanowny pan redaktor zajmuje się sprawą świętej pamięci Karola Wolnera, nie wierząc w wypadek. Mógłbym szanownemu panu redaktorowi na ten temat udzielić swoich spostrzeżeń. Nie zwracam się do władz, gdyż są to moje przypuszczenia i właściwie na żadnych konkretnych faktach nie oparte. Przypuszczam jednak, że szanownego pana redaktora zajmą moje domysły. W nadziei, że szanowny pan redaktor zainteresuje się moimi obserwacjami, oczekuję go u siebie dzisiaj o godzinie dziewiątej wieczorem. Jedziesz do niego? Spytał się Barwiczek, gdy Wirga ukończył czytanie listu. Naturalnie, chociaż to spory szmat drogi, bo mieszka na szosie pabianickiej. A to masz już niewiele czasu. Naczelny redaktor spojrzał na zegarek. Ósma za pięć minut. Dalszy ciąg nastąpi.